Ten odcinek jest prezentowany w formie audiobooka. Każdy problem, z którym spotykasz się w życiu, ma jedną prostą przyczynę. Zbytnio przejmujesz się tym, co myślą o tobie inni. Ta troska o opinię innych jest źródłem twojego dzisiejszego nieszczęścia. Dzisiaj zagłębimy się w książkę Odwaga, by być nielubianym, napisanej przez japońskiego filozofa i psychologa Ichiro Kishimiego oraz autora Fumitake Kogę, napisanej przez japońskiego filozofa i psychologa Ichiro Kishimiego oraz autora Fumitake Kogę. Według nich wewnętrzne zmartwienia są zawsze powiązane ze światem zewnętrznym. Wyjaśniają, że nie ma czegoś takiego jak zmartwienie całkowicie zdefiniowane przez jednostkę, więc zwane wewnętrzne zmartwienia nie istnieją. Niezależnie od tego, jakie zmartwienia mogą się pojawić, cienie innych ludzi są zawsze obecne. Kishimi i Koga twierdzą, że wszystkie problemy życiowe można łatwo rozwiązać, a życie wydaje się skomplikowane tylko dlatego, że tak je postrzegamy. Według nich jedyną rzeczą potrzebną do osiągnięcia szczęścia jest odwaga, by być nielubianym. Wyjaśniają, że nie należy bać się bycia nielubianym. Wolność to bycie nielubianym przez innych. Nie chodzi o to, że brakuje ci pewności siebie, po prostu brakuje ci odwagi. Wyjaśniają również, że odwaga, by być szczęśliwym, obejmuje również odwagę, by być nielubianym. Kiedy zdobędziesz tę odwagę, twoje relacje międzyludzkie nagle zmienią się w coś lekkiego. W tym odcinku omówimy kluczowe nauki zawarte w książce, w tym psychologię nieszczęścia, dlaczego poszukiwanie zewnętrznej aprobaty jest ślepą uliczką oraz rady autora dotyczące tego, jak żyć naprawdę szczęśliwym życiem. Światopogląd Kishimiego i Kogi opiera się na przekonaniu, że każdy, bez względu na przeszłość, ma potencjał, by być szczęśliwym. Główna różnica między ludźmi szczęśliwymi a nieszczęśliwymi polega na ich gotowości do zmiany. Książka opiera się na teoriach psychologa Alfreda Adlera. Adler wierzył, że jaźń jest jednolitą całością. Nasze ciało, umysł, emocje oraz świadome i nieświadome myśli współpracują ze sobą, dążąc do wspólnego celu. Według Adlera wszystko, co myślimy, robimy lub czujemy, jest ukierunkowane na osiągnięcie tego celu, nawet jeśli nie jesteśmy tego w pełni świadomi. Według Adlera cele nie tylko wpływają na nasze szczęście, ale kształtują to, kim jesteśmy. Ta perspektywa sugeruje, że cele, które wyznaczamy, napędzają nasze poczucie własnej wartości. Kishimi i Koga rozwijają tę myśl, wyjaśniając, że Adler nie skupia się na stałych cechach osobowości, ale patrzy na ludzi przez pryzmat ich stylu życia. Dla Adlera nawyki, emocje i myśli składają się na styl życia, który wybierasz w pewnym momencie i kontynuujesz, ponieważ uważasz, że jest to najlepszy sposób na osiągnięcie celu. Na przykład Kishimi i Koga twierdzą, że nie ma czegoś takiego jak osoba prawdziwie antyspołeczna.
Zamiast tego postrzegają zachowania antyspołeczne jako wybór, sposób dążenia do określonych celów. Kashimi i Koga idą dalej, sugerując, że cele, które sobie wyznaczamy, nie tylko wpływają na nasze działania, ale także kształtują nasze emocje. Najpierw decydujesz, czego chcesz, a następnie tworzysz emocje, które pomogą ci to osiągnąć. Wyobraź sobie na przykład, że ktoś chce dostać pracę, ale jest tak zdenerwowany rozmową kwalifikacyjną, że nie jest w stanie przygotować się, a nawet stawić się na rozmowie. Osoba ta uważa, że gdyby pozbyła się niepokoju, miałaby większe szanse na zdobycie pracy. Jednak Kashimi i Koga twierdzą, że prawdziwym celem tej osoby, prawdziwym celem tej osoby jest uniknięcie rozmowy kwalifikacyjnej, więc wywołuje emocje strachu. Ta osoba tak naprawdę nie chce tej pracy, jej prawdziwym celem jest po prostu uniknięcie ryzyka niepowodzenia podczas rozmowy kwalifikacyjnej, a strach jej w tym pomaga. Kashimi i Koga odnoszą się również do argumentu, że traumatyczne przeżycia z przeszłości mogą uniemożliwić ludziom osiągnięcie szczęścia. Odpowiadają na to, twierdząc, że nie każdy, kto doświadczył traumy, pozostaje w niej uwięziony. Na przykład, chociaż negatywne doświadczenia z dzieciństwa mogą wpływać na twoje cele, autorzy twierdzą, że nadal to od nas zależy, jakie cele sobie wyznaczymy i jak będziemy żyć, aby je osiągnąć. W książce piszą, że żadne doświadczenie samo w sobie nie jest przyczyną naszego sukcesu lub porażki. Nie cierpimy z powodu szoku wywołanego przez nasze doświadczenia, tak zwanej traumy, ale zamiast tego wyciągamy z nich to, co odpowiada naszym celom. Nie determinują nas nasze doświadczenia, ale znaczenie, jakie im nadajemy, jest samodzielnie. Wyjaśniają również, że bez względu na to, co wydarzyło się w twoim życiu do tej pory, nie powinno to mieć żadnego wpływu na to, jak będziesz żyć od teraz, że to ty, żyjący tu i teraz, decydujesz o swoim życiu. Jeśli więc szczęście jest w naszej mocy, dlaczego ktokolwiek miałby wybierać nieszczęście? Kishimi i Koga twierdzą, że nieszczęście jest w rzeczywistości strategią, którą niektórzy ludzie stosują, aby osiągnąć swoje cele, jak wyjaśniliśmy wcześniej. Wyjaśniliśmy, autorzy uważają, że cele, które sobie wyznaczamy, wpływają na nasze emocje. Twierdzą oni, że sporadyczne nieszczęście jest normalne, ponieważ każdy od czasu do czasu odczuwa rozczarowanie lub frustrację. Jednak osoby, które są zawsze nieszczęśliwe, często kierują się jednym stałym, frustrującym celem, a ten frustrujący cel jest związany z ich relacjami z innymi ludźmi.
Jest to ważna kwestia, ponieważ Kishimi i Koga sugerują, że ogólne poczucie szczęścia zależy od celów, które wyznaczamy sobie w relacjach z innymi ludźmi. Innymi słowy, co staramy się osiągnąć w naszych relacjach z innymi? Odpowiedź na to pytanie kształtuje to, jak bardzo jesteś szczęśliwy, więc twoje emocje i poczucie własnej wartości są kształtowane przez cele, które sobie wyznaczasz. A cel, który ma największy wpływ na twoje ogólne szczęście, to ten, który wyznaczasz sobie w relacjach z innymi ludźmi. Kashimi i Koga wyjaśniają, że istnieją dwa główne cele w interakcjach z innymi ludźmi. Dążenie do uzyskania ich aprobaty lub wywarcie pozytywnego wpływu na ich życie. Kashimi i Koga twierdzą, że nieszczęśliwi ludzie często jako główny cel stawiają sobie uzyskanie aprobaty innych. Nieszczęśliwi ludzie wierzą, że prawdziwe szczęście wynika z bycia postrzeganym jako dobry przez innych. Niezależnie od tego, czy ta akceptacja pochodzi od nauczyciela, rodzica czy społeczeństwa, zawsze prowadzi do tego samego rezultatu – nieszczęścia. Zasadniczo nieszczęśliwi ludzie wierzą, że bycie lubianym przez innych czyni ich dobrymi ludźmi. Wielu twierdzi, że pragnienie akceptacji i poszukiwanie potwierdzenia jest naturalną częścią bycia człowiekiem. Jednak Kashimi i Koga wyjaśniają, że jest to błędny pogląd. Wyjaśniają, że ludzie nie nie szukają aprobaty, aby znaleźć szczęście. Szczęście znajdujemy w aprobacie, ponieważ zaspokaja ona głębszą potrzebę w nas. Dlaczego więc ludzie szukają uznania u innych? Według Kashimiego i Kogi w wielu przypadkach wynika to z wpływu edukacji opartej na nagrodach i karach. Kashimi i Koga wskazują, że nawet gdy nieszczęśliwi ludzie udaje się zdobyć aprobatę innych, płacą za to wysoką cenę. W dążeniu do potwierdzenia swojej wartości zaczynają żyć zgodnie z oczekiwaniami innych oczekiwania, poświęcając swoją wolność, a ostatecznie także szczęście. Wyjaśniają, że życie polegające na próbach odgadnięcia uczuć innych i martwiąc się o to, jak na ciebie patrzą, żyć w taki sposób, aby spełnić oczekiwania innych. Być może istnieją wskazówki, które pomogą ci podążać tą drogą, ale jest to bardzo niewolnicze życie. Dlaczego wybierasz tak niewolniczy sposób życia? Używasz terminu pragnienie uznania, ale tak naprawdę mówisz, że nie chcesz, aby ktokolwiek cię nie lubił, chyba że nie obchodzi cię opinia innych ludzi. Nie boisz się, że ktoś cię nie polubi i jesteś gotów ponieść koszt, że możesz nigdy nie zostać doceniony. Nigdy nie będziesz w stanie zrealizować, nie chcesz, żeby ktokolwiek cię nie lubił, chyba że nie obchodzą cię opinie innych ludzi. Nie boisz się, że inni cię nie polubią i płacisz cenę, że możesz nigdy nie zostać doceniony, nigdy nie będziesz w stanie realizować, czyli nie będzie można być wolnym. Bycie chwalonym oznacza w istocie, że ktoś inny ocenia nas jako dobrego, a miarą tego, co jest dobre, a co złe w danym czynie, jest skala wartości tej osoby.
Jeśli naszym celem jest otrzymywanie pochwał, nie będziemy mieli innego wyboru, jak dostosować się do skali wartości tej osoby i ograniczyć swoją wolność. Ustaliliśmy więc, że dążenie do aprobaty innych jest ostatecznie satysfakcjonujące, ale nie jest to, nie jest to najgorszy skutek uczynienia tego swoim głównym celem. Kashimi i Koga twierdzą, że prawdziwym problemem jest to, że cel ten jest często niemożliwy do osiągnięcia. W większości przypadków uznanie zależy od spełnienia oczekiwań innych, co oznacza, że to, czy ludzie cię akceptują, jest poza twoją kontrolą i czasami bez względu na to, co zrobisz, nie będziesz w stanie sprawić, by ktoś cię polubił. Kashimi i Koga wyjaśniają, że kiedy zdobycie uznania staje się niemożliwe, nieszczęśliwi ludzie często reagują, wyznaczając sobie nowy cel. Zamiast kontynuować dążenie do czegoś niemożliwego, decydują się całkowicie przestać próbować. Rezygnują z prób zdobycia aprobaty innych, co powoduje pojawienie się negatywnych emocji, takich jak strach i nienawiść do siebie, które usprawiedliwiają ich decyzje o niepodejmowaniu prób. Jednak jak wyjaśniają Kashimi i Koga, osoby te nadal pozwalają, aby ich życie było kontrolowane przez nieosiągalny cel, jakim jest aprobata. Rezygnując, nie, nie mogą naprawdę uwolnić się od tego pragnienia, a jedynie wzmacniają swoje emocjonalne przywiązanie do niego. Pogłębia to ich nieszczęście, ponieważ nadal odczuwają ból związany z nieosiągnięciem czegoś, co w zasadzie zrezygnowali. Drugim celem, który przyjmują, jest przekonanie siebie, że coś w nich jest wadliwe, co sprawia, że inni nie mogą ich polubić. Trzymając się tego ograniczającego przekonania, nieszczęśliwi ludzie unikają ryzyka nieuzyskania akceptacji innych, ponieważ mogą to po prostu uzasadnić, mówiąc, że są wadliwi lub że coś jest z nimi nie tak. Jednak to sprawia, że pozostają uwięzieni w beznadziejnym, nieszczęśliwym życiu, ponieważ teraz wierzą, że nie mają mocy, aby zmienić to, co uważają za wadę. Dodatkowo Kashimi i Koga wyjaśnili, że potrzeba zewnętrznej akceptacji nie wpływa tylko na samoocenę nieszczęśliwych ludzi, ale także uniemożliwia im tworzenie zdrowych relacji. Głównym powodem tego jest fakt, że nieszczęśliwi ludzie często postrzegają życie jako rywalizację. Widzą innych jako rywali. Innymi słowy, jeśli ktoś inny odnosi sukces, oznacza to, że oni ponieśli porażkę. Dzieje się tak, ponieważ akceptacja jest często warunkowa. Zależy od działań. Niektórzy mogą cię lubić za to, że jesteś zabawny, inni za hojność, a jeszcze inni za osiągnięcia zawodowe. Są to trudne standardy do spełnienia i nikt nie jest w stanie spełnić ich wszystkich idealnie, więc naturalnie ktoś inny może zasłużyć na akceptację bardziej niż ty. Kiedy inni odnoszą sukces, podnoszą oczekiwania, utrudniając ci zdobycie takiego samego uznania.
Kishimi i Koga wyjaśniają, że poszukiwanie zewnętrznej akceptacji jest grą o sumie zerowej. Im większy sukces odnosi ktoś inny, tym gorzej ty wypadniesz w porównaniu z nim. Innymi słowy, dążenie do uznania innych zamienia życie w rywalizację, w której są zwycięzcy i przegrani. Prowadzi to do tego, że nieszczęśliwi ludzie boją się sukcesu innych, a nawet mogą świętować ich porażki zamiast oferować im wsparcie. To właśnie takie zachowanie uniemożliwia im nawiązywanie zdrowych relacji. Kashimi i Koga wyjaśniają, że gdy ktoś uwolni się od schematu rywalizacji, znika potrzeba triumfowania nad kimś innym. Drugim powodem, dla którego dążenie do uznania szkodzi relacjom, jest przekonanie nieszczęśliwych ludzi, że relacje opierają się na poświęceniu. Potrzeba uznania nieszczęśliwej osoby może również zaszkodzić jej relacjom, sprawiając, że czuje się ona uprawniona do czegoś. Kashimi i Koga twierdzą, że ponieważ nieszczęśliwi ludzie spędzają życie, próbując spełnić oczekiwania innych, czują urazę, gdy inni, zwłaszcza bliscy im ludzie, nie spełniają ich oczekiwań. Spełniają jego oczekiwań. Autorzy wyjaśniają, że osoba nieszczęśliwa czuje się pokrzywdzona, gdy robi coś miłego dla kogoś i nie otrzymuje oczekiwanej wdzięczności lub uznania. Wyobraźmy sobie na przykład, że ktoś organizuje dla przyjaciela urodzinowe przyjęcie niespodziankę, a następnie czuje się urażony, gdy przyjaciel nie robi tego samego dla niego. W tym przypadku osoba organizująca przyjęcie tak naprawdę wykorzystuje przyjaciela, aby uzyskać coś w zamian. Jeśli przyjaciel czuje się zmuszony do odwzajemnienia się, ale nie chce tego zrobić, to właśnie wtedy, to właśnie wtedy zaczyna się uraza. Teraz, gdy omówiliśmy już, jak poszukiwanie zewnętrznej akceptacji może negatywnie wpłynąć na twoje życie i relacje, przyjrzyjmy się alternatywnym rozwiązaniom i radom Kashimiego i Kogi dotyczącym szczęśliwszego życia. Kashimi i Koga sugerują, że zamiast szukać akceptacji, szczęśliwi ludzie skupiają się na pomaganiu innym. Prawdziwą radość czerpią z przyczyniania się do dobrego, dobrobycie otaczających ich osób. Dla nich szczęście wynika z prawdziwego przekonania, że są dla kogoś przydatni. Kashimi i Koga twierdzą, że dopóki szczęśliwi ludzie wierzą, że pomagają innym, nie martwią się tym, co myślą o nich inni. Twierdzą, że musisz sam zdecydować, co oznacza dla ciebie bycie przydatnym. Kiedy już zorientujesz się, co jest naprawdę ważne w twoim życiu, wszystko inne będzie wydawało ci się stratą czasu, nawet jeśli spełnisz oczekiwania innych. Ale nie czujesz się użyteczny, nie znajdziesz szczęścia. Wyjaśniają, że jeśli ktoś naprawdę ma poczucie, że wnosi wkład, nie potrzebuje już uznania innych, ponieważ ma już prawdziwą świadomość, że jest dla kogoś użyteczny, bez potrzeby wychodzenia z siebie, aby uzyskać uznanie innych. Innymi słowy, osoba, która ma obsesję na punkcie pragnienia uznania, nie ma jeszcze poczucia wspólnoty i nie udało jej się zaangażować w samoakceptację, akceptacji, zaufania do innych, ani wkładu w życie innych.
Dla szczęśliwych ludzi pomaganie innym nie jest bezinteresownym poświęceniem, ale czymś, co robią głównie dla własnej korzyści. Chociaż może to brzmieć egoistycznie, Kashimi i Koga twierdzą, że nie ma nic złego w tym, że celem życia jest uszczęśliwienie siebie, ponieważ pomaganie innym daje im spełnienie. Szczęśliwi ludzie są w stanie służyć innym, nie oczekując niczego w zamian. Ponadto, według autorów, chęć pomagania innym, ponieważ sprawia to radość, jest znacznie silniejszym motywatorem niż robienie tego po prostu dlatego, że jest to słuszne. Dzieje się tak, ponieważ poświęcanie się dla innych, poświęcenie, aby być postrzeganym jako dobry człowiek, jest po prostu kolejną formą poszukiwania aprobaty. Kashimi i Koga twierdzą również, że każdy może znaleźć szczęście, uświadamiając sobie, że samym swoim istnieniem sprawia radość innym. Ludzie w naturalny sposób troszczą się o siebie nawzajem, a samo przebywanie z innymi może być satysfakcjonujące, bez konieczności robienia czegoś niezwykłego. Opierając się na tej idei, szczęśliwi ludzie wierzą, że wszyscy ludzie mają wartość, nawet jeśli nie zrobili nic dobrego w swoim życiu. Dzięki temu przekonaniu mogą w pełni zaakceptować siebie, nawet jeśli popełnili błędy lub nie są tak dobrze przystosowani do życia jak inni. Rozumieją, że ich obecność jest cenna dla otaczających ich tak dobrze przystosowani jak inni. Rozumieją, że ich obecność jest cenna dla otaczających ich osób. To sprawia, że czują się dobrze pomimo swoich niedoskonałości. Chociaż Kashimi i Koga przyznają, że niektórzy ludzie robią więcej dobrego niż inni, wskazują, że w przeciwieństwie do nieszczęśliwych ludzi, którzy mogą postrzegać sukces innych jako zagrożenie, szczęśliwi ludzie cieszą się z niego, ponieważ wierzą, że każdy może sprawić innym radość po prostu poprzez swoją obecność. Nie widzą potrzeby postrzegania życia jako rywalizacji. Sukces innych nie umniejsza ich własnej wartości, jako w końcu jesteśmy tylko ludźmi. Szczęśliwi ludzie skupiają się na chwili obecnej, ciesząc się życiem takim, jakim jest. Kashimi i Koga wierzą, że każdy z nas ma możliwość wyboru szczęścia w dowolnym momencie. Kashimi i Koga wyjaśniają, że wiele osób uważa, iż aby być szczęśliwym, trzeba osiągnąć coś wielkiego, ale to nieprawda. Każdy może znaleźć szczęście, po prostu dostrzegając pozytywny wpływ, jaki wywiera na innych. Wyjaśniają, że nie oznacza to, że należy przestać dążyć do osiągnięcia przyszłych celów. Zamiast tego należy znaleźć sens i radość w drodze do tych celów. W ten sposób, jeśli życie nagle się skończy, nie nie oznacza, że należy przestać dążyć do osiągnięcia przyszłych celów. Zamiast tego należy znaleźć sens i radość w drodze do tych celów. W ten sposób, jeśli życie nagle się skończy, nie będzie się czuło, że zostało zmarnowane.
Kluczowym wnioskiem płynącym z tej książki jest to, że bez względu na to, co się robi, nieuniknione, że niektórzy ludzie cię nie polubią. Dlatego jedynym sposobem na znalezienie trwałego szczęścia jest zaakceptowanie tej rzeczywistości i odwaga, by żyć życiem, które uważasz za dobre, niezależnie od opinii innych ludzi. Dlatego tak ważne jest, aby porzucić potrzebę akceptacji i rozwinąć odwagę, by być nielubianym.